Hej kochani, co tam u Was? Właśnie rozpoczynam tego vloga. Ja idę właśnie do szkoły. Trochę kropi, ale w sumie nie pada, ale wolę rozłożyć parasolkę, żebym nie zmokła. No.
Słuchajcie, dobra, ja przed chwilą skończyłam nagrywać filmik dla Was. Try on haul zakupowy z Lumpeksu. Także ambitnie teraz będę sobie jeść. Na 18 umówiona jestem z koleżanką na pizzę. Także trochę do Was ponagrywam. Dzisiaj trochę mało się do Was odzywałam, no bo naprawdę wszystko było takie szybkie. W szkole działy się naprawdę fajne rzeczy, więc zjem i zaraz Wam opowiem, bo wiecie, że ja dużo lubię gadać. Wam, słuchajcie, dzisiaj działo się tyle w szkole pod względem ocen, że po prostu byłam taka podekscytowana i nadal jestem taka szczęśliwa. Więc zaczęło się od WF-u, od mojej pierwszej lekcji dzisiaj. Pan mi wspomniał, znaczy pan w ogóle najpierw zapytał się, czy będę miała pasek. Ja powiedziałam, że możliwe, bo tam muszę poprawić oceny, bo niewiele mi brakuje. No i on powiedział, że ze względu, że brałam udział tam w konkursie, wtedy co z PCK co Wam opowiadałam, zajęłam pierwsze miejsce, tam też było właśnie, był zakres pytań o sport. No i powiedział, że tam rozmawiał z panem, no i powiedział, że jak coś, to da mi szóstkę. A ja taki szok, że z WF-u szóstkę, że co? Że ja przez 2 lata nie ćwiczyłam, ale przyznaję się, teraz w drugim semestrze się nawet przyłożyłam, w sumie pierwszym też naćwiczyłam, więc się przyłożyłam, cały czas ćwiczę, staram się jak mogę i po prostu tak się ucieszyłam, poczułam się taka doceniona, że pan mi chce dać szóstkę z WF-u, że chce mi też pójść tak trochę na rękę, żebym miała ten pasek, także naprawdę się cieszę. Potem, jakieś powiadomienie, potem, co potem było? Potem miałam dwie próby, ponieważ 29 maja właśnie występuję, więc mam teraz próby dosyć często, bo zostały 2 tygodnie, więc dosyć niewiele, ale wyrobimy się ze wszystkim. Już ja opanowałam cały tekst, także teraz ćwiczymy nad emocjami. Potem co było? Potem była matematyka. Słuchajcie. Ostatnio pisałam kartkówkę przedwczoraj. Dzień wcześniej się na nią pouczyłam, przypomniałam sobie wzory, bo tam mieliśmy zgrania z brył ogólnie, grania stosupy i też bryły obrotowe. Więc sobie przypomniałam wzory, byłam bardzo zmobilizowana w trakcie nauki, zawzięcie się uczyłam ich na pamięć, przypominałam. Słuchajcie, napisałam tą kartkówkę z matematyki, podkreślając, że to z matematyki piątkę. Po prostu jak ja się ucieszyłam, mówię, Boże, z matematyki dostałam piątkę. To się naprawdę rzadko zdarza, żeby na kartkówce tak dobrze mi poszło, także jestem naprawdę z siebie dumna i zadowolona i naprawdę, no, mega się cieszę.
Także taka ocena z kartkówki z matematyki. Mam nadzieję, że będę miała jednak tą czwórkę na koniec, ponieważ teraz wychodzi mi trójka, ale staram się być aktywna na lekcjach i nawet dzisiaj się zgłosiłam, dostałam plusika za aktywność, także już mam 4 plusy, jeszcze 1 plus i będę miała znowu piątkę z matematyki, tym razem za aktywność. I opowiadam Wam to nie dlatego, że się przechwalam, ale po prostu są takie małe rzeczy, które mnie ucieszyły w dniu dzisiejszym i też lubię się z Wami dzielić moim szczęściem, moją dobrą energią. Mam nadzieję, że Wy to też lubicie, także Wam to opowiadam. No i słuchajcie, kolejna rzecz. Po prostu ta rzecz mi tak zrobiła dzień, tak się mówi, wiecie, jak coś się stanie dobrego lub złego, to się mówi, że to mi zrobiło dzień. Także wczoraj około chyba 4 godzin spędziłam nad prezentacją z chemii na temat dopalaczy. Szukałam dużo informacji, najpierw na telefonie, później na komputerze, robiłam prezentację, szukałam zdjęć i tak dalej. Około 4 godzin, naprawdę wysiliłam się. No i dzisiaj prezentowałam to przed klasą, oczywiście byłam trochę zestresowana i ja w ogóle mam tak, że jak się stresuję, to mi się trochę zmienia głos, przynajmniej ja tak zauważyłam. No ale nie mówimy teraz o moim głosie, tylko co się stało. Więc prezentację omówiłam. Tam w ogóle kolega do mnie podszedł i powiedział, że jestem bardzo mądra, pogratulował mi, ja taka byłam zawstydzona. I słuchajcie, przyszedł czas, kiedy pani powiedziała, co dostaję. Pani powiedziała, Sandra, powiedziała tak, użyłaś wielu źródeł, poczekajcie, bo próbuję sobie przypomnieć. Pytała o źródła, więc ja powiedziałam, jakich źródeł korzystałam, powiedziała i pani powiedziała tak, Sandra, korzystałaś z różnych źródeł, twoja prezentacja bardzo mi się podobała, no i nie no i, ale i powiedziała tak, i pierwszy raz w historii tej szkoły, czy coś takiego, daję szóstkę. No i ja taki szok, że co, jestem pierwszą osobą, która dostała z chemii, z prezentacji szóstkę. Po prostu byłam w takim szoku i ja mówię, naprawdę? I pani mówi, tak, dostałeś szóstkę. I ja co? Ja nawet nie liczyłam na to, ja może liczyłam na piątkę, 5+, ale miałam takie wrażenie, że pani nie daje właśnie szóstek z prezentacji z chemii, a tu nagle moja pierwsza szóstka, moja pierwsza szóstka z chemii i pierwsza w ogóle w historii mojej szkoły szóstka z chemii za prezentację, także wow! I jeszcze słuchajcie się, co wydarzyło. Bo dzisiaj byłam u pana, który był moim nauczycielem prowadzącym do olimpiady, zapytać o dyplom, bo muszę go jakby skserować, bo potem jak będę wysyłać podanie do szkoły, no to muszę mieć jakby tam jakieś zaświadczenie, coś w tym stylu. No i pan powiedział, że przez najbliższe 20 lat będę wisieć na ścianie mojej szkoły. W sensie moje nazwisko na dyplomie. Także wow, będę wywieszona, moje nazwisko będzie wywieszone w szkole, także Boże, co się dzieje? Ja byłam w takim szoku i w ogóle wpadłam na pomysł, żeby zrobić sobie najpierw zdjęcie z tym dyplomem, jak teraz będzie powieszony, a potem wrócić do szkoły za kilka Kilkanaście lat, jak właśnie może za 20 i ponownie sobie zrobić zdjęcie i wtedy będzie, wiecie, takie, ten papier już może będzie podżółkły, ja się bardzo zmienię, będę młodą kobietą. Także no fajnie myślę, że może to wyjść. I też pamiętam na początku roku szkolnego sadziliśmy sobie drzewko i w ogóle czułam taki zaszczyt, ponieważ ja to drzewko niosłam. No i teraz wiadomo, jest małe i też właśnie sobie teraz pomyślałam, że sobie zrobię z nim zdjęcie na zakończeniu roku, no i za kilkadziesiąt na przykład lat wrócę na to miejsce i znowu sobie zrobię zdjęcie i myślę, że to będzie wspaniała pamiątka, jakby powiedzieć długo czasochłonna, nie wiem co ja już gadam, no bo wiecie, to będzie wymagać czasu, bo to ile lat upłynie. Mam nadzieję, że w ogóle o tym nie zapomnę, ale taki plan właśnie mam. Chyba to się zrymowało, nie wiem. W każdym bądź razie gadam już dosyć długo, także ja już język mi się plącze, także ja będę się przebierać, coś tam koło siebie robić, bo niedługo wychodzę na pizzę. Ja już wróciłam do domku z jednym kawałkiem pizzy, moim, przepyszny. I teraz sobie odpocznę w domku. Przyjdzie do mnie koleżanka, posłuchamy BTS. Wiecie, w lokalu wszystkiego nie da się zrobić, na przykład posłuchać BTS. Więc stwierdziłam, że przyjście do domu będzie fajną opcją. No i sobie mogę zjeść z keczupem, bo to miałam sos pomidorowy, znaczy też mogłam ketchup, ale ja lubię tylko jeden rodzaj keczupu. <laughs> No więc słuchajcie, myślę, że to by był już koniec tego vloga. Jutro są urodziny mojej babci, więc nie będę nic nagrywać, a myślę, że mam wystarczającą ilość materiału. Także ja już z wami będę się żegnać z tym pysznym kawałkiem pizzy. Łapkujcie, nie wiem jak pokazać, to pizza, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, udostępniajcie i do kolejnego odcinka. To pa!